Gwiazdą. Zdobyła serca fanów w Polsce i w Czechach. Po jej stronie są także krytycy sceny muzycznej. Ewa Farna to wulkan energii i jedna z najzdolniejszych wokalistek w Polsce.
Na zakręcie jestem życia, taki przyszedł czas.
Idolkę nastolatków spotkaliśmy w Kołobrzegu i specjalnie dla Państwa wypytaliśmy ją o wszystko.
Trzeba zacząć od początku.
Ostatnie miesiące, szczególnie ten czas od maja, to bardzo dużo wydarzyło się w twoim życiu. Zacznijmy od czego? Od matury zacznijmy.
No, z maturą było fajnie. Miałam odznaczenie matury, więc bardzo się cieszę. Uszczęśliwiłam swoich rodziców i siebie. Szczerze mówiąc, jestem dumna z tego, że mi się <laughs> udało tą maturę zrobić, bo to jest dla mnie takie coś, że, że, że no powinnam mieć maturę. Dla mnie to jest podstawa i cieszę się, że dostałam się na studia. Będę, będę na prawie na Uniwersytecie Warszawskim.
A dlaczego wybrałaś prawo?
Wybrałam prawo, ponieważ jest to jedna mała dziedzin, którą się interesuję. Chciałabym się kształcić, chciałabym być wykształconym człowiekiem, przynajmniej staram się i mieć taką alternatywę, gdyby tutaj coś przestało działać, albo gdyby po prostu nie było popytu na moją muzykę czy na moją osobę. Dlatego chciałabym studiować prawo, interesuje mnie prawo autorskie.
A wiesz, że w Warszawce jest taka opinia, że na Uniwerek Warszawski, a szczególnie na prawo, dostają się same kujonice?
Same co?
Same kujonice.
No właśnie, ja też się tak trochę zdziwiłam, kiedy napisali, że, że jestem przyjęta tak samo jak moja przyjaciółka. Cieszę się, że się udało, bo też mogło się nie udać i, i